Autor prezentowanej ekspozycji to pochodzący z Austrii Siegfried Horst. Swoje wystawy indywidualne oraz grupowe prezentuje zarówno w kraju, jak i za granicą. Obrazy ukazane w Galerii Na Styku są częścią wystawy, która została pokazana w Krzeszowicach we wrześniu ubiegłego roku. Siegfried Horst jest wybitnym przedstawicielem ekspresjonizmu niemieckiego. Temat człowieka prezentowanego w sztuce jest mu bardzo bliski. Jednak największe zaciekawienie wśród zwiedzających wystawę wzbudziły intrygujące kury, które jak się okazało są motywem przewodnim artysty.
Nie chciał za bardzo Zygfryd o tym mówić, bo to jest też tak, że żaden artysta nie bardzo lubi się tłumaczyć z tego, co robi i dlaczego tak. Ale opowiadał tą historię o tym, że kiedy był dzieckiem i była wojna i nie było zabawek i nie było tego całego świata dziecięcego i nie był głód, bo był kryzys, to jego rodzice trzymali kury i te kury stanowiły ten jego świat właśnie, nie wiem, dziecinnych zabaw. On chodził tam, karmił te kury, przebywał z nimi i myślę, że to jest taki temat, do którego ma duży sentyment i może to stąd pojawia się właśnie bardzo często ten motyw kury.
Można powiedzieć, że twórczość artysty jest bardzo subiektywna. Wyraża szkicowe zapisy chwili. Są to obrazy malowane szybko, pokazujące wewnętrzne przeżycia autora.
To są takie czysto ekspresyjne obrazy, głównie portrety, malowane też czasami na zamówienie. Człowiek, myślę, że generalnie to jest taki temat jemu bardzo bliski. Czasami pojawia się martwa natura. Coraz rzadziej spotyka się takie malarstwo właśnie takie, w takim czystym wydaniu ekspresjonizmu i to jest takie malarstwo, które ja osobiście znałam z wykładów z historii sztuki i to jest niesamowite, że można teraz z takim malarstwem obcować, które powstaje w atelier współczesnego artysty, prawda? I myślę, że kolor to jest, tak jak mówiliśmy tutaj na otwarciu, że to jest świetna wystawa na zimę, na szare dni, kiedy można przyjść i nasycić się tym kolorem, który aż wyskakuje z tych obrazów.
Niestety twórca nie mógł pojawić się osobiście podczas wernisażu, ale wcale nie oznacza to, że miłośnicy ekspresjonizmu niemieckiego nie będą mogli poznać go osobiście. Wizyta artysty w Chrzanowie jest przewidziana na 1 marca tego roku.